Cześć, Artur Kienigsman, Krav Maga Croydon. Witam Cię w naszym nowym podcaście o rozwoju osobistym. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czym jest sukces. Mam ze sobą gościa, Sebastiana Czajkę, który siedzi już od jakiegoś czasu w samorozwoju. No i postanowiliśmy, że nagramy razem ten podcast, coś Wam ogłosimy. Może Sebastian, przedstaw się, powiedz, kim Ty jesteś, co Ty robisz, dlaczego my to robimy.
Cześć Artur, dziękuję bardzo za wprowadzenie. Tak, nazywam się Sebastian Czajka, jestem na co dzień dyrektorem projektów, pracuję w Londynie już od ponad 20 lat w branży budowlanej. Zajmuję się budową mieszkań, prowadzę inwestycje od 200, 300, 400 apartamentów, buduję też domy. Od paru lat zajmuję się też recladdingiem, czyli poprawą bezpieczeństwa budynków, głównie elewacji po wielkim pożarze w Londynie w 2017 roku. Pomagam też mniejszym deweloperom, mam swoją firmę konsultingową i także pomagam przy projektach przy 5 mieszkaniach, 10, 15, 20. Skończyłem Executive MBA w Henley Business School i od tego zaczęła się moja droga taka poważniejsza z rozwojem osobistym. Wszystkim polecam MBA, to była taka no, jedna z ważniejszych decyzji w moim życiu i no, po 5 minutach na pierwszych zajęciach wiedziałem, że jestem w odpowiednim miejscu i do dzisiaj tego nie żałuję, chociaż studia kosztowały mnie kupę pieniędzy, w sumie na tamte czasy to mógłbym nawet chyba kupić sobie mieszkanie w Polsce. Dodatkowo prowadzę webinary, kursy na temat zarządzania projektami, natomiast też na temat rozwoju osobistego. No ale dzisiaj, Artur, nie będziemy rozmawiać o budowaniu, będziemy rozmawiać o budowaniu budynków, ale o budowaniu siebie i o naszym najważniejszym projekcie, jakim jest nasz rozwój osobisty.
Tak tylko dodam, że to wszystko, co ty robisz, kontakt do ciebie, wszystko będzie podlinkowane, ale także wyświetla się twoja strona internetowa, tam można wejść, skontaktować się z Sebastianem.
I
No ale tak wracając do tematu, dzisiejszym tematem odcinka jest sukces.
Tak jest. Czym jest sukces?
Sebastian, Co to według ciebie jest sukces? Czym jest sukces?
Czym jest sukces? Czyli jak mieć zegarek za 10 tysięcy, a dalej nie mieć czasu. Tak?
Czasu nie kupisz, nie?
Dokładnie. I no Artur, powiedzmy jeszcze tylko na początku, że to jest taki początek naszego całego cyklu o rozwoju osobistym.
i że będziemy chcieli wam wszystkim pomóc w waszym,
Do kogo to jest skierowane?
no, dla każdego, dla wszystkich takich jak wy. Jeżeli wy tego słuchacie, to oczywiście na pewno jesteście już na jakimś początku rozwoju osobistego, jesteście ambitni, ciężko pracujący, macie odpowiedzialne prace i macie takie wrażenie,
No i przejmujecie odpowiedzialność za swoje życie, bo skoro ktoś sięga po takie filmy, to znaczy, że już coś zrozumiał i bierze tą odpowiedzialność na siebie.
tak, dokładnie, już jesteście w dobrym momencie.
Tak jest, nie?
Tak, i to już jest początek sukcesu, ale macie wrażenie, że życie pędzi, a wy na przykład stoicie cały czas w miejscu, albo chcielibyście coś zmienić, ale nie wiecie dokładnie jak, albo brakuje wam motywacji, energii, no takiego sensu życia, że robicie coś, ale tak naprawdę czy robicie to dla siebie, może robicie to dla kogoś innego. I teraz my chcemy, żeby ten cały cykl był takim początkiem dla was, żeby tak się zatrzymać i zastanowić, czy rzeczywiście to, co robicie, czy to ma jakiś sens. I dlatego dzisiaj postanowiliśmy rozpocząć tą całą serię właśnie fajnym odcinkiem, czym jest sukces. A dlaczego, Artur? Ponieważ kiedyś zauważyłem, że ten sukces, czym jest sukces, każdy interpretuje to w inny sposób. Ja na przykład kiedyś dla mnie sukces to była kariera zawodowa, wyższe stanowisko, lepsze pieniądze. Teraz dla mnie sukcesem, jeśli będziemy o tym mówić, jest bardziej równowaga i spędzanie czasu z moją rodziną. Ale do czego zmierzam? Czyli ten sukces tak naprawdę nie ma takiej jednoznacznej definicji i dla każdego może oznaczać coś innego i jeszcze w danym momencie naszego życia to będzie wszystko się zmieniać. Dlatego teraz chcemy wam pomóc, że jesteście w danym momencie życia i teraz trzeba się zastanowić w tym momencie, co jest dla was najważniejsze, czym tak naprawdę teraz będzie sukces w waszym życiu, żebyście na przykład rano wstali, spojrzeli w lustro i na przykład byli szczęśliwi i na przykład powiedzieli sobie, no stary, super, jestem z ciebie dumny, dobra robota, lecimy, następny dzień, uśmiech od ucha do ucha, bo to w tym wszystkim chodzi. Także
No bo sukces motywuje, nie? Według Wikipedii sukces to jest osiąganie po prostu swoich celi i teraz trzeba sobie ustalić, jakie my mamy cele, jakie my mamy priorytety, jaki sukces my chcemy osiągnąć.
dokładnie.
Czy to będzie na przykład zdrowie, sport, praca, jak powiedziałeś, czy tam lepsze stanowisko, czy lepsze życie rodzinne, a może po prostu wyjazd na wakacje.
Dla każdego coś innego. No i teraz jak do tego sukcesu dotrzeć? Co, co, co sprawia, co sprawia, kto osiąga sukces, jak to się je, nie?
Dokładnie.
Z czym to się je? Powiesz?
Tak, ale zacznę też, Artur, że tak naprawdę sukces to jest równowaga w życiu, bo całe nasze życie to składa się z jakichś tam paru ważnych elementów, o których będziemy dokładniej mówić w naszych przyszłych odcinkach i trzeba właśnie z tego wszystkiego wyciągnąć taki balans. Oczywiście te wszystkie elementy trzeba sobie fajnie podzielić i w danym momencie życia będziemy się skupiać na czymś bardziej, na czymś mniej. Tak jak ja powiedziałem, 10-15 lat temu dla mnie bardzo ważna była kariera i tam było dosyć większe skupienie, mniejsze może na rodzinie, na której jeszcze tak naprawdę nie miałem. Teraz jak już mam dzieci, dla mnie to teraz to skupienie przechodzi na dzieci, ponieważ ja wiem, że te dzieci bardzo szybko dorastają. Także teraz ta kariera u mnie jest trochę mniej, na niższym poziomie, dzieci są na wyższym poziomie i u was też to wszystko będzie się zmieniać. Dla innych będą to na przykład przyjaciele, relacje ze znajomymi. Dla niektórych może być to jakiś rozwój duchowy. Nie wiem, no wiesz, dla mnie też na przykład 10 lat temu bardzo ważnym elementem był rozwój osobisty. Dalej zresztą jest, ale tak jak powiedziałem, balansuję to teraz, bo teraz mam rodzinę i to ten czas trochę przeszedł na rodzinę. Także no, pomożemy wam właśnie w znalezieniu tego balansu, żeby już może trochę nawiążę do przyszłych odcinków, gdzie powiemy o kole życia. Bardzo proste narzędzie, bardzo praktyczne, gdzie będziecie mogli właśnie ustalić sobie tą harmonię i zobaczyć od razu, które elementy działają albo nie działają.
Tak, te koło życia pomoże właśnie w tym sukcesie takim całkowitym, o czym ty wspomniałeś, bo dużo ludzi osiąga sukcesy sportowe, różnego rodzaju, czy tam biznesowe, ale inne dziedziny życia leżą. I to, i to, i to, i to jest takie właśnie, żeby być pełny, to też trzeba wiedzieć, kim się jest, co się chce, dlaczego to się robi i być gotowy zapłacić tą cenę.
Dokładnie, Artur, i to jest
No ale no, w tym wszystkim pomożemy Wam my i narzędzia, których my używamy na co dzień, jak koło życia, o którym wspomniałeś, gdzie można sobie zidentyfikować swoje właśnie dziedziny, w czym ja się czuję dobry, w którą dziedzinę ja zaniedbałem, gdzie jest dobrze, gdzie jest źle, gdzie poprawić, gdzie zostawić. To są takie bardzo, bardzo ważne rzeczy właśnie w osiąganiu sukcesu. No ale co pomaga właśnie osiągnąć sukces?
Wiesz co, Artur?
Jak już, jak już się zidentyfikujesz, co ty byś chciał robić w życiu, w którą stronę byś chciał podążyć, to co ci pomaga właśnie w osiągnięciu tego sukcesu?
E, Wiesz co? Tak jak powiedziałeś, właśnie bardzo mądrze powiedziałeś, że dużo ludzi osiąga na przykład cele zawodowe, ale ciągle czują się na przykład niespełnieni. Ja ciągle takie osoby znajduję. Wiesz, pieniądze też szczęścia mówi się, że nie przynoszą, prawda? To jest takie zewnętrzny pokaz może sukcesu, ale
Ale lepiej płakać w Mercedesie niż na rowerze.
no tak, ale wiesz, to jest coś, co nie ma, jak, nie, nie trwa długo. Czyli kupisz sobie Mercedesa, oczywiście fajnie, pojeździsz sobie, a po 5 minutach już na przykład chcesz jeździć Porsche. I tak to jest. I poza tym żyjesz od punktu do punktu. A tutaj mówimy o tym, żeby być szczęśliwym, no wiesz, codziennie, żeby się budzić i być szczęśliwym, żebyś wiedział, że jesteś tą osobą sukcesu, wiesz, dla siebie, bo ty osiągasz te cele dla siebie, a nie dla innych, nie dla swoich znajomych, nie żyjesz, nie dla przyjaciół. Także e, właśnie, wiesz, ponoć 80% ludzi według badań Gallupa jest nieszczęśliwych, pomimo tego, że osiągnęli swoje cele zawodowe. I to jest tak,
Bo wiesz, jak to jest, nie? W drodze do sukcesu to ten sukces nie jest w sumie najważniejszy, ważna jest ta droga do tego sukcesu. I, i to wszystko, co się dzieje po tej drodze, jak gdyby definiuje ciebie, twój sukces, bo bywa często, że wybrałeś się w jedną stronę, ale zmieniasz tą drogę, bo okazuje się, że to nie jest dla ciebie, to, albo no ty nie chcesz już tego, idziesz w drugą stronę, ale w tej drodze do sukcesu z twoim razem rozwojem dzieje się też tak, że no spotykają cię nowe możliwości, nowe umiejętności.
dokładnie. I to jest,
Masz dużo więcej dyscypliny w osiąganiu tego sukcesu. I jak gdyby otwierasz sobie drzwi na wszechświat, ty wysyłasz tą wiadomość w wszechświat: jestem gotowy na sukces, jestem gotowy na rozwój. I jak ty już nadajesz na tych falach, to wszechświat ci zaczyna przysyłać wszystko w twoim kierunku, co ci pomoże w tej drodze.
tak, dokładnie.
Oczywiście jednym z tych, co wysłał wszechświat, jesteśmy my. Pomożemy Wam z naszym nowym kursem, który niebawem się ukaże. No i w naszym podcaście o tym właśnie, czyli o samorozwoju, o osiąganiu swoich celi, no i o tych wszystkich narzędziach, których my używamy, bo tak samo ja, jak i Sebastian, no my używamy różnych technik, nie zawsze tych samych, bo no ja jestem sportowcem, Sebastian bardziej tutaj.
Też jestem sportowcem.
No na troszeczkę innym poziomie, ale ty bardziej w inżynierce, wiesz, projekty, takie rzeczy, ja w inną stronę. Oprócz tego ja też no, prowadzę jeszcze dwa inne biznesy. Także te światy się przenikają. I tak my się spotkaliśmy z Sebastianem i tak powstał pomysł nagrania tego podcastu i powiedzenia, co my o tym myślimy. Nie, Sebastian?
Dokładnie. Jeżeli jeszcze, wiesz, Artur, rozmawiamy teraz o sukcesie, to nie możemy zapomnieć, że sukces jest tak samo ważny jak na przykład porażki, prawda? Ponieważ nie byłoby sukcesu bez porażek. Jeżeli mówimy o porażkach, zawsze nie wiem dlaczego przypomina mi się Michael Jordan, który zawsze mówi i wszyscy go zawsze cytują, i on mówi, że osiągnął sukces tylko dlatego, że zawsze przegrywał raz za razem, prawda? I dlaczego? I on był właśnie bardzo odporny na porażki. I my też musimy się nauczyć tej odporności na porażki, ponieważ jeżeli nie nauczymy się tej odporności na porażki i jeżeli nie zdamy sobie sprawy, że ta porażka jest częścią naszego sukcesu, częścią tej drogi i z każdej porażki uczymy się czegoś, no to niestety nie będziemy szczęśliwi i no, tego sukcesu, jakikolwiek by był, oczywiście sobie ustalimy, no to będzie ciężko nam to osiągnąć.
No porażka jest częścią sukcesu, bo jak gdyby, no nie, zdarzają się ludzie, ale jest to rzadkość, którzy osiągają wszystko, mają taki tak zwany dotyk Midasa, że czego się nie złapią, to się zamienia w złoto i idzie jak z płatka. No ale większość ludzi, na przykład ja dużo obracam się w świecie biznesowym, wszyscy ci, co osiągnęli sukces, co ja ich znam, ja mówimy o dużych sukcesach, nie tam o jakiejś małej firemce z trzema pracownikami, ale mówimy o naprawdę dużych obrotach, dużych sukcesach, niejednokrotnie międzynarodowych. Nie jeden z nich zbankrutował przynajmniej raz.
Oczywiście.
Jak nie dwa, porażek więcej niż sukcesów, ale się nie poddali. I taka analogia do mojego świata sportu. Ja wiadomo, mam czarny pas w Krav Madze, a czym jest czarny pas? Jest to biały pas, który nigdy się nie poddał. I to też na moim przykładzie, bo wiesz, ty mnie znasz, widzowie to tylko z podcastu, ale ja jako facet jestem mały facet, 1,60 m parę wzrostu, no także nie za duży, nie za silny. Jak ja trenowałem, no to wiadomo, że no, tam było lanie za laniem. Jak ja jeszcze w wieku 15 lat zaczynałem, czy tam 14, no to ja ważyłem 56 kilo jeszcze w wieku 20 paru lat. No ale lałem się z chłopami, którzy mieli tam po 70, 80, czasami więcej kilo. Nie ma szans na wygraną, no ale nigdy się nie poddałem. Zebrałem za to nawet na egzaminach kilka pochwał, ale to jak gdyby mnie zaprowadziło dalej. I mimo to, że się tam wszyscy śmieli, czy rodzina mówiła, niejednokrotnie matka mówiła, że ja już ci na następny rok nie podpiszę, bo jak nie byłem pełnoletni, to musiałem dostać zezwolenie od rodziców na trening.
Bo widziała na przykład moje poobijane kości, czy tam siniaki, jej po prostu było mnie szkoda. Ale no jakbym się słuchał tego, że lepiej posiedź w domu, wiesz, po co cię to ma boleć, po co to, to nie byłbym tu, gdzie jestem teraz.
Oczywiście.
I jak gdyby to też wpłynęło na moje życie biznesowe, bo ta samodyscyplina ze sportów walki właśnie pomaga mi osiągać sukcesy we wszystkim innym, w samorozwoju, w biznesie i w ogóle w tym wszystkim, co ja sobie wymyślę, bo no tak już jest ze sportami, to nie musi być sport walki, ale tak już jest ze sportowcami, że oni mają cel i idą do niego. Nieważne co, pada, zimno, leje, gorąco, on wstanie z tej kanapy, pójdzie, będzie swoje robił. I to jest ta dyscyplina. O tej dyscyplinie my też jeszcze sobie porozmawiamy w następnych odcinkach.
Tak jest.
Też Wam powiemy, jak to robić, jak to osiągać,
Jak się ją buduje?
jak się ją buduje. Są pro...
W sumie przykładem takiej dyscypliny i wzorem to jest chyba ze świata sportu, moim zdaniem, Cristiano Ronaldo. I on zawsze, oczywiście on jest utalentowany, ale on powiedział, że talent to jest tylko początek, bez ciężkiej pracy i poświęcenia nie ma nic. I ja się tutaj z nim zgadzam. I tylko szybko chciałem tylko, Artur, wrócić o tym, co rozmawialiśmy o tym sukcesie w biznesie, że tak naprawdę jak się czyta różne życiorysy albo obserwuje różnych ludzi sukcesu w biznesie, to my tylko wiemy o ich sukcesach.
Mhm.
Tak naprawdę o porażkach ciężko cokolwiek wyczytać. A sam wiesz, każdy z nich, tak jak powiedziałeś, przeżył niejedną porażkę. Ja ostatnio czytałem w ogóle o, czytam taką walną, fajną w ogóle książkę Psychologia pieniędzy. Na pewno o niej słyszałeś, Morgana Housela. I ta książka u mnie już leży bardzo długo i tak zacząłem ją czytać i miałem czasu. Ostatnio wreszcie się za nią wziąłem, powiedziałem, że muszę ją skończyć. I tam właśnie wypowiadał się szef Amazona i on mówił, że słuchajcie do swoich akcjonariuszy, że nie przejmujcie się, teraz właśnie pracujemy nad jeszcze większą klapą niż jakimś tam był jakiś tam projekt, nie? Ale chodzi tutaj o to, żeby, wiesz, ty, prędzej czy później, jeżeli będziesz próbował, to oczywiście do czegoś dojdziesz, a jeżeli nie będziesz próbował, no to sorry, ale no,
No ktoś mądry kiedyś powiedział, że sukces to jest zbiór twoich małych porażek i kroków w tą stronę, wszystkich czynności, które podjąłeś, żeby go osiągnąć, nie?
tak,
Ale to też tyczy się właśnie do porażek. No, mamy teraz tak na topie najbardziej znanego teraz miliardera, Trumpa. Przecież on też bankrutował, tak?
tak.
Podniósł się jeszcze silniejszy. Czasami trzeba dotknąć dna, Żeby się od niego odbić. Bo to, bo to, bo to, no bo to czyni nas mocniejszym, nie?
Oczywiście, no i to jest ta sztuka.
To czyni nas właśnie mocniejszym.
Ale to nie każdy to potrafi, Artur. To tak się wydaje, to z zewnątrz się wydaje bardzo łatwe, ale być tam na dole i znowu się podnieść, jeszcze przy różnego rodzaju krytyce, ludzie ci mówią, nie nadajesz się do tego, nie wyszło ci, po co znowu będziesz próbował? I no wiesz, to trzeba mieć naprawdę dużo zapału w sobie, dlatego no niestety ci ludzie, którzy tak osiągają taki widoczny sukces, no to jest ich niestety niewielu, nie? To jest parę procent.
No tak, bo to trzeba wybudować. Ten samorozwój też ci pomaga właśnie w budowaniu takiej wiary w siebie i pewności siebie. Bo jeżeli ty się określisz, kim ty jesteś, co ty chcesz, to tak naprawdę zrobiłeś już 50%.
Dokładnie.
Ludzie też nie osiągają sukcesów dlatego, że nie wiedzą, czego chcą i kim oni są, bo musisz siebie określić. Tak jak na przykład w sporcie, dopóki nie pchniesz siebie poza swoje limity, to tak naprawdę nie będziesz wiedział, co możesz, tak?
No dokładnie.
I tak samo jest w życiu osobistym. No jak się nie eksponujesz siebie na te trudne chwile, na te najgorsze chwile, na jakieś trudne zadania, które trzeba zrobić, próbujesz to ominąć, zwalić na kogoś, no to nigdy nie będziesz wiedział, co ty potrafisz, co ty możesz i jak to możesz zrobić.
Dokładnie. Wiesz co, nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego, ale jak teraz zacząłeś o tym mówić, przypomniało mi się, że wiesz, żeby wychodzić z tak zwanej tej comfort zone, czyli z tej strefy komfortu, bo wiesz, jak jesteś w strefie komfortu, to za dużo się nie uczysz i właśnie moim zdaniem dużo ludzi żyje w tej strefie komfortu.
No, tak.
Wiesz, im jest tam wygodnie. Oni tam żyją, oni codziennie robią praktycznie to samo, wiesz, za bardzo się nie rozwijają, boją się jakichś zmian, bo to jest dla nich jakiś stres, nie? A ja na przykład lubię wychodzić z tej strefy komfortu. Uważam, że czasem może nawet ja za często, bo lubię sobie podwyższać tą poprzeczkę i ciągle sobie ją podwyższam.
Mam tak samo, wpadłem w taki nałóg, nie? Żeby.
Tak, tak, to jest dla nas chyba nauk i, i, i wtedy się uczymy, nie?
Ale to jest chyba dla wszystkich, którzy To jest chyba dla wszystkich, którzy się poświęcają samorozwojowi, bo to jest jak gdyby takie ekscytujące, podniecające, nie? Że dzisiaj na przykład biegnę kilometr w 3 minuty, ale jutro pobiegnę w 2,59, nie? I jak to osiągnę, no to patrzę, no jestem z siebie zadowolony, to jutro zrobię 2,58 i trenuję, żeby to wyszło, nie? Ale kiedyś ktoś mądry też tak powiedział, że o, wybiłem sam siebie z myśli, <laughs> teraz zapomniałem, a już wiem, że właśnie o wychodzeniu z tej strefy komfortu, że starymi metodami nic nowego nie osiągniesz.
Dokładnie.
To, co miałeś osiągnąć, to już osiągnąłeś.
Dokładnie. Pięknie to powiedziałeś.
No i teraz musisz coś zmienić, żeby iść wyżej.
Dokładnie. I kiedy, Artur, zmienić? Jak zaczniesz zmieniać małe rzeczy każdego dnia. Od tego pochodzą, znaczy, z tego będą wynikać większe zmiany w twoim życiu, nie? Jak zaczniesz zmieniać codziennie jakieś drobne, drobne rzeczy, nie? Zaraz będziemy kończyć, nie?
No tak, bo tak, bo prawda jest też taka, że jeżeli rzucisz się na jakieś takie duże kroki, to szybko się zniechęcisz, one nie wyjdą, to nie ma szans. I to jest właśnie ta metoda małych kroczków, małą łyżeczką, aniżeli postawić sobie, bo kiedyś tak się afirmowało, nie? Będę miał dom za ileś milionów, trzy Mercedesy, swojego odrzutowca, nierealne cele jak na teraz.
Tak, tak, od razu.
No i po pół roku nie było, po roku nie było i się człowiek zniechęcał.
Tak.
Takie były kiedyś afirmacje, teraz to wszystko się pozmieniało.
No i najważniejsze, i do tego będziemy już kończyć, ale najważniejsze jest, słuchajcie, żeby zacząć cokolwiek robić i wtedy, no i to wtedy i cieszyć się z tego całego procesu, z tej całej zmiany. I to co, Artur, będziemy kończyć powoli.
Tak, no i dlatego zapraszamy do naszego podcastu. Będzie więcej odcinków, każdy o czymś innym. Będziemy też Wam przedstawiali narzędzia do tego samorozwoju. No i co, jeżeli Wam się podobało, to skomentujcie, podzielcie się też
Napiszcie, czym dla Was jest szczęście
albo sukces,
albo sukces,
bo szczęście to niekoniecznie sukces, nie?
tak?
No i co? I będziemy w kontakcie internetowym,
Tak. I zapraszamy do następnych naszych odcinków
gdzie dowiecie się więcej.
o rozwoju osobistym.
A jeżeli chcecie wiedzieć coś więcej, no to kontakty do nas będą podane, można do nas pisać, dzwonić, z każdym chętnie porozmawiamy, dowiemy się więcej, co Was interesuje. Możecie też sugerować, o czym byście chcieli usłyszeć w tych następnych odcinkach. My bardzo chętnie pomożemy, jak tylko możemy. I tym optymistycznym akcentem żegnamy się z Wami dzisiaj.
Tak jest.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Dziękuję, Sebastian, za uczestnictwo.
Hej. Dziękuję.